Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiejszy dzień główna para walutowa rozpoczyna notowania na lekko niższych poziomach. W dużej mierze jest to spowodowane doniesieniami z Japonii, gdzie podniesiono poziom skażenia radioaktywnego dla elektrowni Fukushima do najwyższego siódmego poziomu, zrównując tym samym japońską elektrownię z poziomem ukraińskiego Czarnobyla, co spowodowało obniżenie się notowań euro-dolara do poziomu 1,4410. Na spadkach na głównej parze walutowej stracił także polski złoty, który osłabił się względem głównych walut. Kurs USD PLN kształtuje się dziś rano na poziomie 2,7595, a euro PLN na poziomie 3,9765. Dzisiaj poznamy dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie 11 zostanie opublikowany niemiecki indeks Instytutu ZEW, dla którego eksperci spodziewają się spadku z poziomu 14,1 punkta do poziomu 11 punktów. O godzinie 14:30 poznamy bilans handlu zagranicznego w Stanach Zjednoczonych. Tutaj eksperci szacują wartość na minus 44,5 miliarda dolarów w stosunku do minus 46,3 miliarda dolarów w poprzednim okresie. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.